Elemo, z tej strony matiszxcs, witam was w Crab Game razem z naszą ekipą plus papież.
No jeszcze nie wazie, jeszcze nie wazie.
A czemu a, dobra, góra może być, no i zaczynamy naszą serię nagrywkową, z tego będzie parę
To nie ja.
A to o co chodzi?
odcinków, więc nie będzie. No, król wzgórza, musisz być na górze.
Ktoś na górze, kto dłużej tam stoi?
Kto dłużej wytrzyma na górze, no. Hop.
Ty frajerze.
I to nasza seria nagrywkowa i będziemy sobie nagrywać.
Zrąbała ciało.
Tych... Więc nie zdziwcie się, jak nie ma przywitań ani pożegnań, bo tak ostatnio długo nagraliśmy i sobie...
No nie, gliniaczku, ty mój kochany, nie można tak robić. Gdzie się dwóch bije, tam trzeci kurze. O kurwa.
<laughs> Zostałeś wybity.
<laughs> Chyba nie byłem trzeci.
Ej, ja wygrałem, to skorzystałem z tego, nie beka z was. Jaki agresywny, jak bije.
Gliniak.
Agresja. I dobra, wyrzucajmy wiśnie i tego. <laughs> I królika.
Znowu zepsujcie odcinek, super.
No co?
Ja chcę przeżyć tym razem.
I po co ty komu? A wiesz, że ty wiśnia jest na straceniu z królikiem.
<laughs> Tak?
No tablica jest, no, ty wygrywasz.
Oj, biedny wiśnia. Ej, dzisiaj jakiś pastor mniej agresywny jest, bo dużo punktów nabija.
Co agresywny?
Że mniej agresywny jesteś niż zazwyczaj.
Dobra, ja stoję na górze i się z nikim nie popycham. Jestem
<laughs>
No błajka.
grzeczny. I tak wiśnia zginie, <laughs> i tak.
A byłem tak blisko, żeby cię przegonić, tylko pastora wystarczyło. Jezu.
Jak wystarczyło mnie? Byłem tyle punktów przed tobą, byłem tyle punktów przed
No cię, bo ty byłeś ostatni już.
No czemu kolejny raz to?
tobą, bo nie miałeś nic.
No Jezu, chyba trzeba będzie to powyłączyć, bo to...
A jak to ale szybko się gra, fajne.
No ale lepsze jest małpy, jak z patykiem się biega. To jest w ogóle najlepsza zabawa. Te biegające, bomber, podstawka.
Ale ja włączyłem prawie wszystkie mapy oprócz takich.
No, strzelającego czaję.
Ja myślę, że wiśnia po prostu mapy wyłączył, a nie że tryby.
Ej, a ty wyłączyłeś mapy czy tryby? Bo to też jest różnica.
<laughs>
Tak? A to jest to różnica?
Tak, na górze są tryby, a na dole są mapy.
<laughs>
Do wyłączenia.
Mapy wyłączył.
Ooo, to mogłem coś popsuć. <laughs>
Będziemy mieli... Bo niektóre tryby nie działają w niektórych mapach.
O nie, gliniak zginiesz.
Nie.
Nie.
Chyba ty.
Ja już umarłem. <laughs> Do tobą było. <laughs>
Do kogo to było? To było dobre pytanie.
Ja to jest.
Do ciebie było.
No ja byłem jeszcze przy niczym! Znów byłem przy niczym, wszystko było obok nich. Dawajcie, bijcie się, kto wygra. To jest fight. Ej, czemu ty zginąłeś?
Kurde, nie!
To w ogóle spadło i to dopiero zginąłeś, jak cię uderzył i spadłeś.
Bo to lekko przelagowuje.
A, nie umiem się pchać.
Ale też pchanie zmienili na takie potężniejsze.
No, trochę pchanie jest inne.
Teraz ten, kto pierwszy zacznie bić, ten może wolniej przepchać.
Jeszcze w ogóle.
Taki proti. <laughs> Bo
<laughs>
No i szybciej się wczytuje.
zauważyłem. Bo zauważyłem, że zaczął mnie popychać.
No tak, to zoptymalizowali fajnie.
A ja nigdy nie poszedłem tym bokiem, może pójdę tym bokiem?
Czy nie opłaca głęboki?
Byłeś już tam? Się wypowiadasz?
No
Ja byłem.
Ja.
wolniej idziesz. Bo to jest po prostu obiegówę robisz, ale wolniej jest zawsze, obiegówy są wolniejsze.
Jest po lewej jeszcze obiegówa.
Ale obiegówy są zawsze wolniejsze. No Matrix GL obok mnie stoi. Matrix.
A, zapomniałem powiedzieć, dla papieża, z shiftem biegasz jak coś.
Dzięki za boosta, Matrix GL.
Dobra.
Nie pewnie wie, bo to profesjonalista, a nie jakiś karzeł.
Wiesz, jak to jest. Easy win. <laughs> Ja nie jakiś tam karzeł. Kto mnie tam wybustował, no?
Aż boosta ci dałem. Boże, sam się wywaliłem jeszcze. Boże, kto biegł za mną i nie mogłem podskoczyć, bo mnie ktoś w dupę. A ja mu lola.
Jesteście pojazde. Woohoo! Easy win! Pierwszy jestem.
Oj, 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 oj.
Byłem pierwszy, gdyby nie ten z grube dupy.
No spierdalaj, Boże,
<laughs>
Wychaj ją, wychaj ją.
śmieciu.
No ja już dobiegałem, no.
Jak brudny jesteś.
Widziałem to! <laughs> Jakby prawie wiśnia dał winka do gliniaka.
Nie chciał, mnie popycha. No, różowy przeżyje, ale teraz będzie to jest ten najtrudniejszy moment, kiedy...
Różowym śmierć.
Nie, wygra, ale patrz, teraz jest ten najtrudniejszy moment, że musisz wybrać czerwony, a niebieski.
<laughs> A, no tak. Z dwa śmiertelne kolory.
No i giniesz.
No i wiśnia ginie.
Czerwonym śmierć.
<laughs> Czerwony śmiech.
Chuj się dałem, to się dałem. No zawsze teraz zielony śmierć, zielony
Jak ten mój ulubiony kolor mnie zabije, to jest...
Zielony.
śmierć. O nie, zepsułeś, bo teraz powinien być... O nie.
Żyćko.
Ej, jaki kolor zabija ostatnio? Czerwony. Teraz nie będzie zabijał. Na pewno nie zabije, więc proszę, nie rób tego.
Czerwonym śmierć.
Widzisz? Teraz będzie walka między żółtym a różowym, na pewno. Możesz kliknąć niebieski.
<laughs> Niebieski.
Nie! Niebieski to śmierć.
No to <laughs> Ale
<laughs>
Niebieski wcześniej był bezpieczny.
zbejtowany, ale zbejtowany, ale
Ogarnąłem RNG
Bo myślałem, że tym razem będzie odwrotnie.
zbejtowany, ale bejcik, ale bejcik poleciał.
Ja już ogarnąłem RNG tego i ja wiem, kiedy które zabija.
Nieprawda, niebieski.
Nie ma tu do ogarnięcia tego.
Ej, ja tak w ogóle ten, pytanie do papieża.
No.
Jak się bawisz?
Dobrze, no.
Przednia.
<laughs>
Śmierć i śmierć.
No jeszcze nic nie wygrał, no i jeszcze fajne tryby jeszcze nie weszły.
Następny odcinek będzie trzeba ustawić, że tam tryby wyłączyć.
Jak ja pierwszy raz widzę pierwszy raz widzę te tryby, więc wiesz.
No ja wiem, ale spokojnie, niektóre tryby 10 razy jeszcze dzisiaj zobaczę.
No i było to samo. Ja właśnie, to jest ten, co widzi 10 razy. Nie, to jest spadające bloki, nie to było.
Ej, no to jest Tetris, dobra, Tetris jest nowy. Musisz uważać na ciemne pola.
Tak, tam gdzie ciemne, to uciekaj.
No,
Cię wiśnia, będę bił. O Boże, co się stało?
No nie, pojazdę!
Co się stało?
No i...
Co się stało?
<laughs> O, widzisz papież,
Zobacz jak!
O co tu chodzi?
przeżyliśmy.
Jak to się stało? Gdzie oni są?
Oni wskoczyli do lawy.
Wyjebali nas, kurwa, bo umrzecie teraz.
Skoczy.
Biliśmy się we trójkę, co nie?
To Kamil jest dzbanem i wypycha.
<laughs>
Normalnie.
A tu o co chodzi?
No, to jest jak szklany most, tylko w wersji innej.
Aha.
No i dobra, jaki ty masz numer 6?
Jedna strona zawinia.
A jaki ja mam numer?
Dwa, zaczynasz.
Dwa.
Masz dwa, zaczynasz.
Dobra.
Dobra, a nie, zrób tego jumpa, long jumpa, dawaj.
Papier, kamień, nożyce, masz rację.
Nie, long jumpa zrób.
3, 4.
Skocz teraz na drugi.
Jaki?
<laughs> Dobra.
Long jump.
Lewa czy prawa?
Prawa, prawa. Ja ci powiem. Prawa.
Dobra.
Dobra.
No to...
Lewa?
<laughs> Dobra, ale ja mówię złe w ogóle.
Lewa?
<laughs>
Bo to chodziło, że ja mówię złe, a ty masz skakać po tych kolei drugich.
No nie.
A, to...
Proste to było.
Tutaj chyba było na przemian tylko.
No i nikt nie wygrał.
Ja ci chciałem powiedzieć, że prawa to zła, lewa to zła.
Ale widzisz, papież, prawie wygrałeś, no.
Daj spokój.
Prawie. To teraz jest no pushing, be careful. I to jest the flying platforms.
To jest kwadraciki są. To nie Tetris.
No właśnie, widzisz? Nawet w zasadach jest, że nie można się bić.
No, no. Znaczy tam jest smutna minka, jak się popnie, bo <laughs> ludzie płaczą.
No właśnie.
Tak, jak to na każdym serwerze. Kulturka, kulturka.
No i dalej mnie wypycha.
Nie! Ty złoty! Ale ci zajebie kiedyś, nie?
Śmierć frajera. A nie, to papież, papieża nie będę.
<laughs> Ja dobiegłeś tam. <laughs>
A miałem cię za przyjaciela, teraz będziesz moim odwiecznym wrogiem.
Ty też mnie wypychałeś. O nie, to pastor złodziej!
Nie czarodziej, kurwa, nie czarodziej.
Słuchaj, co wolno wojewodzie, to nie tobie czarodziej.
Kurde, gliniak to w ogóle cały czas. On, ty robisz ślizga, a on cię za nogę i ło, hamlichem.
Za nogę cię złapał? No Boże, wszystko jest za daleko, no.
No. <laughs> O, wszystko dla papieża było
<laughs>
Wszystko było tak
zrobione.
Wygrał to.
daleko.
Widziałeś, papież, wygrałeś,
Wygrał papież.
Dobra.
piękne.
Do kasy watykańskiej wszystko.
<laughs>
<laughs>
Właśnie. W ogóle to dla mnie, to na moją pensję idzie, więc S.
Zostałem. Jest, <laughs> no właśnie, pastor, papież.
Słuchaj, papież tak w dzień zarabia. To jest po prostu, wiesz.
Essa.
Brakuje nam ziomka kardynała.
Kardynałem Wojtyła.
Ja ciekawe ile papież zarabia tak w godzinę.
Ziom biskup.
No właśnie, a kardynał to nie jest papież?
Nie.
Nie.
Kardynał to jest przed papieżem.
Przecież coś takiego, że gości mówił przecież kardynałem Wojtyła.
Ej, no czemu znowu to samo?
No, że on zostaje, bo to jest jakby najwyższa ranga przed papieżem.
A jak się nazywa, jak się mówi na dwóch papieży?
Dokładnie.
Pastor, jak się mówi na dwóch papieży?
Dobra, kulturka.
Co?
Nie ma dwóch papieży, frajerze.
Jest dwóch, drugi jest na emeryturze.
Nie są.
Ty gnoju, wiśnio!
Jest na emeryturze.
No.
<laughs> Właśnie.
Ja tutaj wyjaśniam ludzi, a ty mnie tu
Nie!
Pytanie, jak się witają papieże.
zabijasz.
To jest karma zła, po prostu, wygrałem.
Jak się papież wita z drugim papieżem?
Kiedyś to było XD, jest jeden papież, a teraz o XD jest dwóch.
Więc jeden jest na emeryturze. Papież to na emeryturę, bo... Dalej, Wiśnia.
O.
Nie! Ktoś mnie w plecy klepnął.
A Gliniak ogarnął te popychanie, ogarnął.
Ktoś mnie w plecy kiknął.
Z
Niemiły.
Ale
papieżem przeżył.
Kliknąłem w plecy.
Gliniak kiknął cię. Tam, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
Tak.
I papież to koniec go. O, znowu.
No i znowu to samo.
A nie, to jest inne, to jest podłoga. Musisz stać, jak to będzie się rujnowało papież, to skacz na kolejny.
A.
Papież, wygrasz.
Fajnego.
Pobij go.
O, patyczek.
O, najlepszy tryb, no kurde.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
O, uciekaj, Gliniak ma patyk.
Uciekaj od niego, goni cię. Biegnij, szybciej.
Nie. Dobrze, taktyczne ruchy, taktyczne ruchy.
Biegnij, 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 za tobą, za tobą.
A i pamiętaj, że po drabinie wolno się wchodzi, więc jak jest bardzo blisko, to nie używaj drabin lepiej.
Jaki przekoks, jaki przekoks, jak ucieka.
No, ale on to ale Matrix, no <laughs>
Zgubił go, zgubił cię, uciekaj, schowaj się, schowaj się teraz.
Dobrze, dobrze. Pamiętaj, że ty go widzisz, on cię nie widzi.
No ty szybko, schowaj się, schowaj się, nie biegaj, nie biegaj, schowaj się. W swoim miejscu.
Uciekaj, uciekaj!
Uciekaj, uciekaj. <laughs> Walnij go, walnij go.
Teraz goń go, goń go! Walnij go patykiem, dawaj!
Walnij go.
Shiftem biegasz, shiftem biegasz. No nie. Jest, dobrze, uciekaj, uciekaj!
O kurwa! Nie wierzę!
Ale, emocje! Kurde!
Ajajaj.
Emocje.
Co to było?
Papież król gry po prostu.
Ta mapa jest w ogóle fajna. Oj, są nożownicy.
No ty śmieciu, ty. Drabina mnie zabiła.
Coś?
Mój największy wróg.
<laughs>
O!
A jak gliniaka znalazłem chowającego się.
Aha! To da... Aha, to da się spaść z tego, wyjdę.
No tak.
Tak, tak. Zabiję to.
O, strzelanie.
Drabina, największy wróg.
Ej, mówisz, że wyłączyłeś wiśnia.
A ja myślałem, że to... Bo ja chyba mapy wyłączyłem.
No właśnie o to chodzi.
Bo mi zobaczyłem salon i myślałem, że to jest że taka mapa.
No ale to jest mapa salon, czyli nie wyłączyłeś mapy.
Się nic nie wyłączy.
Co jest? Kto tu jest jeszcze? Ilu nas jest? Nas jest trzech.
Trzech.
O ja myślałem, że tylko dwóch.
Dobra, kto ginie w ogóle? Matisz ginie, jest najsłabszy. Wiśnia też ginie. Matrix wygrywa.
No bo mnie strzeli.
O, Wiśnia wygrywa.
Tylko, że nie umiem strzelać, to jest problem.
Możesz we mnie nie strzelać.
Wiśnia i Matrix wygrywa.
Ty gnoju jeden, co we mnie strzelał.
Wiśnia, nie, teraz Wiśnia i Matrix wygrywa.
No miamu się skończyło.
Ale walka. Wiśnia, dawaj, strzelaj do nich, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzie oni są.
Teraz wiecie. Aj, tu hedzie ty.
Znaczy, wyładowałem Matisza dwie kulki, nie? Jak nie, jak nie.
Tak? No.
No, bo ty się tam, to nie widziałeś mnie, ja cię widziałem. Ja
No Wiśnia,
No właśnie nie widziałem.
powiedziałeś,
zaczynasz.
dobrze, ja ci pokażę, jak się wybiera guzik.
Wybierz czerwony na start, zróbcie taki, wiesz, że czerwony i niebieski na start.
Wiśnie.
Wiśnia, weź czerwony, a Gliniak niebieski.
Kurde, kamera na dupę.
Zobaczymy.
<laughs> Dobry start.
Dobry tak.
Ja już nic nie muszę. Ja sobie usiądę.
Te czerwony i niebieski to proszę.
No ja już dołączę do ciebie. Koda trzeba wysłać dla papieża.
Możecie dołączyć ten.
Ktoś koda no jest, ja wyślę dla papieża. Papież, wysyłam ci kody do rakiet atomowych.
Dobra, dobra, no, no, no.
No tylko wiesz, nie zużywaj zbytnio.
Spoko, spoko. Pierwszy cel.
No.
Iść teraz będą fajne tryby.
Nic nie szkodzi.
Waliłem te, co uznałem, że nudne są.
Myślę, że twoja obraza dała mi dużo do zrozumienia.
Co to za tryb jest?
Dobry.
Czapka, masz koronę i biegasz z nią. I nie dawaj innym zabierać. O patrz, jesteśmy królami, papież.
Ktoś powiedział, że...
Nie biegnij do tych plebsów! Musisz uciekać od plebsów.
Ej, czemu cię nie dotknąłem? Ty śmieciu!
No bo...
Tylko waciały.
Kurde, ukradł mi.
A że jakiś śmieć co kampi pode mną.
Jaki kampi?
Niemiło zachowanie.
Sam mi skakałeś nad głową. No nie, no wziął i ukradł.
Ja nawet nie wiem, czy mam tą koronę, bo gra mnie tak troluje.
<laughs> No musisz to złoto mieć ekran. <laughs>
Ja właśnie daltonistą. Ja przypominam.
Zapomniałem.
Ja kolorów nie odróżniam. Mi się wydaje, że noszę koronę, a ja nie mam
<laughs>
<laughs> Ja pamiętam, mamy ten pamiętny odcinek.
korony. <laughs> No,
Kurde, nie skoczyłem.
Kurde, mi przylagowało mi.
no zostaw tą koronę, złodzieju, żeby ci tata złodzieju.
<laughs> To są dobre tryby, gdzie się biega na fajnych mapkach.
Czemu tylko ktoś ma koronę i nie chce oddać?
No papież man!
Jest wredny.
<laughs> On tam siedzi z koroną, a wy moją kradniecie.
Dzięki panowie, dzięki.
No ja zginę przez was, bo
<laughs> Kto jeszcze zginął?
Nie wierzę po prostu. Ile punktów?
Wiśnia też.
Kurwa.
63 punkty miałem.
O, i małpa, super, kurde.
Mało punktów mieliśmy, ile to? Nie wiem, ja
Ej, no i znowu mnie odbije.
No start dostanie.
Daltonem jestem.
Ale to będzie dobra miniaturka. Ostatni moment gliniaka go to nazwę.
No to
<laughs>
Patyk mi dało.
Patyk dostał.
Kurde.
Kija dostał. Kijem.
Nie, papież mistrz uników.
<laughs> Mistrz chowania się.
O, poleciał do góry.
A w ogóle tutaj jest OP kryjówka na tej mapie. Tylko trzeba się u niej dostać.
Gdzie?
No tam. Tylko tam ciężko wejść.
Gdzie tam?
Jak tam wejdziesz, to już to ciężko powtórzyć.
Ty nie masz innego miejsca, gdzie wyjść.
Jest tam, o tutaj. Trzeba po tych beczkach wskoczyć na górę.
Da się wskoczyć na tyle.
Wiesz, że tam można normalnie wbić.
Tak, i tylko te beczki odbijają.
A nie, idź bokiem, tutaj idź za tobą idź. On i tak ci nie goni, idź tam, prosto.
A nie, to jest normalne wejście.
Nie, i na to skaczesz, co nie? <laughs> Tak się zrobię, kryjówka, ale kryjówka.
<laughs> Nie zauważyłem.
Kurde.
Gdzie w ogóle mi...
OP kryjówka. <laughs> Nie wiedziałem, że tu można normalnie wejść. O, i bombę Mermana.
No i bomba, i oczywiście dla mnie da znowu.
No schowaj się od razu, schowaj się. <laughs> Jak będzie ci szukał.
Więc ja pewnie dostanę.
<laughs> Jak chowaj się, chowaj się.
No i dostałem, no. Ale syf.
Gliniak szuka Matisza po raz pierwszy, no. On go ci nie zna, wiesz, że ty go nie znajdziesz? On się schował w takiej kryjówce, że byś mógł z góry, jak z góry będziesz się patrzył, to będziesz go widział.
<laughs> Nigdy mnie nie znajdzie.
<laughs>
Taka podpowiedź, z góry od razu go zobaczysz.
Weź nie podpowiadaj, pastor. Chociaż wygram coś na tej sesji nagraniowej.
<laughs>
Nie widzę go.
Ale nie z tej góry, no.
Tukan, masz 10 sekund. <laughs>
A to tak, ej, fajnie, żeby zmniejszyli czasy. Bardziej dynamicznie.
Ja nie mogę, nie.
A słyszałem, jak się zbliżą.
Gdzie on był?
O, tutaj umarł. <laughs> Nogę jego, no, rękę kopię, XD.
Schował się tam, gdzie na pewno byś nie szukał.
Nie, podkładką był.
Obok ciebie byłem.